Michał, miałeś walczyć e, troszkę wcześniej, kontuzja cię wyeliminowała, teraz upragniony debiut na K S W. Myślałeś, że tak szybko pójdzie?
Nie spodziewałem się dłuższej walki. No ale już mam nadzieję, że ta trylogia została zamknięta.
E, powiedz, e, to było po twoim ciosie po lewym, lewy na lewy, e, twój doszedł, tak? E, poczułeś, że doszedł? Poczułeś, że to był ten cios, który trafił?
Poczułem i zresztą potem to bardzo szybko zauważyłem, zareagowałem, poszedłem za ciosem.
Przy-, przeciwnik troszkę, e, protestował. E, uważasz, że za wcześnie sędzia skończył, czy uważasz, że to było okej?
Każdy by protestował. <laughs> Jesteśmy fighterami, także że dopóki nie stracił przytomności, gdybym ja tak, gdyby to była odwrotna sytuacja, tak samo bym się zachował. Ale decyzja należy do sędziów.
Długo się przygotowywałeś, było widać, że jesteś taki mocno, e, podekscytowany tą walką. E, to pomagało ci, czy raczej jakby skupiałeś się tylko i wyłącznie teraz na tym przeciwniku?
Zawsze się skupiam na, na przeciwniku, w którym, do, do którego się przygotowuję, do jakiej walki się przygotowuję i też się nakręcam.
To jest tak, że chcesz ich niszczyć w ringu, czy to jest tylko taki imidż?
Nie, no tak jest.
E, po-, powiedz, no wygląda świetnie, nie, nie, nie ma jakichś, e, dużych, e, strat, e, po tej walce. Kiedy następna?
To tylko wszystko zależy od, od organizatorów, właścicieli K S W.
A jak ty się czujesz? Chyba mógłbyś od razu chyba wejść do klatki.
<laughs> Pewnie tak, ale jeszcze jest after. <laughs>
No już po after party.
Tak, idę na trening w poniedziałek.
Dzięki wielkie za wywiad, w takim razie powodzenia.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich na razie.